Najbardziej rzecz, którą
Jestem muzykantem, konszabelantem i my muzykanci, konsabelanci. Ja umiem grać i my umiemy grać. A na czym? Na pianinie. A pianino, ino, ino, a pianino, ino, ino, a pianino, ino, ino, a pianino band.
CIO CIO 343 Złotych.
Ja p***dolę.
Priv i pokazuj na live, misiu.
Za to nienawidzę cię. I jeszcze każe mi priwa patrzeć. Nienawidzę cię, człowieku, no. Czemu jakieś gówno mi... Nie, czemu mi? Ja to dałem, no. Ja, chłopie, pół godziny gram w Rivalsy już. Coś takiego, 30-40 minut gram.
Jestem muzykantem, konszabelantem i my muzykanci, konsabelanci. Ja umiem grać i my umiemy grać. A na czym? Na pianinie. A pianino, ino, ino, a pianino, ino, ino, a pianino, ino, ino, a pianino band.
Ty chamie wredny.
CIO CIO 343 100 złotych.
Ciotka!
Przesadziłeś z ciotką.
No i ciotka, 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 jesteś ciotką. Ciotka, ciocia, ciocia, ciotka, ciotka, co tam ciotka u ciebie? Co tam? Jak tam, jak tam? Jak tam ciotka u ciebie? Co tam u ciebie? Zęby ci nie odpadły ze starości, ciotka? Pozdro.